Tytuł tego odcinka Drukarnie, a występują Hanna Okuniewicz, Piotr Fronczewski, Jan Kobuszewski i Ryszard Pracz. Rodzina Poszepszyńskich.
Rodzina Poszepszyńskich, rodzina jakich wiele. Poznacie ją na co dzień, poznacie ją w niedzielę. Rodzina Poszepszyńskich, jak tyle innych rodzin. Poznacie ją w niedzielę, poznacie ją na co dzień. Otwórzmy więc ich drzwi, zajrzyjmy im do wnętrza. Tu tyle różnych spraw, nawarstwia się i spiętrza, nawarstwia się i spiętrza, nawarstwia się i spiętrza, nawarstwia się i spiętrza, nawarstwia.
Grzesiu, no to proste, masz tu arkusz blachy, gwóźdź, prawda? O, rękopis tu jest, proszę bardzo.
Tak. Tak, ale blacha jest zardzewiała, gwóźdź tępy, a rękopis nieczytelny.
Grzesiu, o. Ja nie przy...
Kompletnie.
Ja nie przeczę, prawda? Warunki są trudne. W tych warunkach wydawanie niezależnego tygodnika jest co najmniej niemożliwe. Ale zawziąłem się, zobowiązałem, przyrzekłem, prawda? Towarzyszom, którzy na mnie liczą. Jutro ma się ukazać na mieście pierwszy numer. O, Maurycy, ty wejdziesz na dach hotelu Wiktoria i rzucisz cały nakład na plac.
Tak. Oczywiście.
Potem sam rozumiesz, chodu schodami przeciwpożarowymi, a jakby co, to morda w kubeł, nic nie wiesz, niczego nie pamiętasz, nikogo nie znasz i jesteś zupełnie pijany.
Tak. No, no jasne. Nie.
Rozumiesz, chłopcze? No.
A może byłoby lepiej, żebym przedtem upił się naprawdę, dziadku?
Chcesz się upić? Dobrze.
Tak.
Dostaniesz ode mnie być może.
Być może co?
No mówię właśnie, być może, być może.
A.
Lub butelkę innej wody kolońskiej. Lubisz Przemysławkę? Hmm?
Wolałbym jucht. Trzyma dłużej i jest prawie nieszkodliwy.
Dobrze, dostaniesz to, co chcesz.
No.
A ty, Grzesiu, nie stój tak z rozdziawioną gębą, tylko bierz się do rycia matrycy.
Tak.
Połóż papier na blachę i ryj. Grzesiu, źle, no po co kładziesz łeb na papier, no?
Zresztą przecież ojciec mówił, żebym położył na blachę papier i ryj.
Ale w zasadzie tak powiedziałem, ale to jest nieporozumienie, no.
W zasadzie, no.
Zawsze byłeś głupi. Chodzi mi o to, żebyś położył papier na blachę i tak, i papier na blachę i rył.
Papier.
Rył, powtarzam.
Rył.
Litera po literze.
Tak,
Ry, ryć nie umiesz gwoździem po prostu, no.
to wszak ryb.
No, w, no wklęsłodruk ty debilu, no.
Klęsłodruk.
Zaraz, teraz zrozumiałem, no.
Podnieś ryj dopiero, no.
Tytuł najpierw, tak.
Tak, tytuł.
Tak. E, Nie, nie podoba mi się ten tytuł to Oczywistość. Skąd ojciec wytrzasnął taki tytuł?
Nie, skąd? Nie, nie ja sam. Kolegialnie podjęliśmy na naszym stowarzyszeniu decyzję o tytule zawartości merytorycznej i profilu naszego tygodnika.
Tak.
Marielko!
Słucham, ojcze?
Tak. Weźcie z Maurycym pralkę, ustawcie ją na środku pokoju, tak pomóż matce.
Dobra.
Wyżymaczka posłuży jako drukarnia, a ściśle jako powielacz. Będziemy przepuszczać przez nią matrycę z papierem. Tej skomplikowanej skądinąd techniki drukarskiej nauczył mnie pewien Mandżur w niezapomnianym roku tysiąc dziewięćset czwartym. Mandżur ten był właścicielem pralni stepowej, która opierała obie armie, naszą, nieprzyjacielską i zaprzyjaźnioną, prawda?
Tak. To znaczy Mandżur opierał trzy, a nie dwie armie.
Tak, ale on o tym nie wiedział. Armia zaprzyjaźniona prała swoje obrzydliwe brudy na nasze konto.
Tak, to dzisiaj nie do pomyślenia w zasadzie.
Oczywiście.
Ech, no, tytuł wyryłem. Bez przekonania, ojcze, ale wyryłem.
Pokaż.
Proszę.
Tak. Oczywistość. Tak, w porządku.
Tak.
Jest tu wprawdzie błąd, bo oczywistość nie pisze się przez jedności, ale trudno. No, ryj artykuł wstępny.
Tak.
Najpierw tytuł artykułu. Tak. Nasz organ waszym organem.
O, o, to, to jest tytuł.
Tak.
Tak jest, tato. Tytuł tego wstępniaka bardzo mi się podoba. Organ.
Tak.
W zasadzie jak to brzmi, prawda?
Ech, brzmi się.
I wieloznacznie, ale zarazem jednoznacznie.
Organ. O to chodzi.
Od razu się kojarzy ze słynnymi organami w oliwie, a oliwa kojarzy się od razu ze sprawiedliwością, praworządnością i głęboką troską o losy.
Tak, tak jest.
W zasadzie.
A o czym jest najprawdopodobniej ten artykuł wstępny?
Nie.
No.
Marylko, jakby ci to powiedzieć.
No.
W tym artykule zwracamy się do tych szerokich rzesz czytelniczych, które będą akurat przypadkiem spacerować sobie z dziećmi po placu, udając się w kierunku Ogrodu Saskiego, kiedy Maurycy zrzuci nakład z dachu hotelu Wiktoria.
Tak.
W artykule tym występujemy z ostrym sprzeciwem wymierzonym wobec działalności naszej organizacji. No dość tego, cholera jasna.
Nic nie rozumiem. Myślałem, że oczywistość jest organem Stowarzyszenia Psie Pole.
Bo jest, bo jest. I na tym właśnie polega cała zbiorowa mądrość naszego stowarzyszenia.
No.
My atakujemy siebie, nie czekając, aż, aż ktoś niepowołany za, na, zaatakuje nas. Notabene wiele się u nas musi zmienić, to fakt. Artykuł jest więc częściowo słuszny i słusznie piętnuje to, co piętnuje. Szczególnie ostrej krytyce Poddałem w nim samego siebie. Nie wiem, jak się tam pozbieram. Prawdopodobnie wyrzucą mnie ze stowarzyszenia. O, spójrzcie, oto moja karykatura, prawda,
Ryj. Mm.
Mm.
a pod nią podpis. Ześli, ześliniona imperialistyczna świnia na usługach waszego C I A.
Wszawego ty.
No, wszawego.
Wszawego?
Właśnie mówię, zaświniona imperialistyczna świnia na usługach wszawego C I A. Dowcipne to.
Tak, i rysunek też ładny.
Tak.
Tak.
Karykaturzysta uchwycił podobieństwo.
Dwie krople.
Tak, nie zgadzam się jednak z podpisem. Przecież to w zasadzie knur to bydle na rysunku, a nie świnia. Jeszcze potrafię w zasadzie odróżnić knura od świni.
Pokaż.
Proszę.
No cholera, masz rację.
Mm.
Ale żeby to zmienić, to musiałbym porozumieć się z artystą, a on jest nerwowy i zajęty, ponieważ sporządza właśnie portret pamięciowy pewnego przestępcy.
Tak.
Tak, a trzeba wam wiedzieć, że nasz kolega plastyk ma złą pamięć. To wiecie co, niech zostanie tak, jak jest.
No.
No, a czy ojciec się nie boi, że jak to świństwo ukaże się na mieście, ludzie w to uwierzą i zechcą własnymi rękoma wymierzyć ojcu sprawiedliwość, tato?
No i właśnie, właśnie o to chodzi. A niech mnie pobiją, prawda?
Tak.
Proszę, proszę bardzo.
Mówią, tak.
Wtedy my w następnym numerze zdementujemy fałszywe pogłoski rozpuszczane przez nas samych w pierwszym numerze i nasi przeciwnicy polityczni zostaną skompromitowani.
Tak, chytrze pomyślane, papo.
No, bo pewnie.
Chytrze. Tylko żeby się ojciec na tym nie przekręcił. To trzeba uważać. Sam kiedyś miałem podobny pomysł. Ukradłem rolkę papieru toaletowego, napisałem sam na siebie donos i czekałem, aż mnie złapią. Podrzuciłem w zasadzie tę rolkę kierownikowi działu ukradkiem do teczki i spokojnie udałem się na bramę, prawda? I podczas rewizji nie znaleziono przy mnie nic, czym zdenerwowałem strażnika do tego stopnia, że pobił mnie do utraty przytomności.
Ojej.
Pisząc samemu na siebie donos, trzeba szczególnie uważać, papo, szczególnie.
Nie.
Tak.
Gdybym miał wtedy przy sobie przynajmniej ołówek albo spinacz, nie rozwścieczyłbym do tego stopnia strażnika, prawda? Na miejscu ojca postarałbym się, żeby przynajmniej jeden z zarzutów był prawdziwy.
No oczywiście, Grzegorz ma rację.
Papo.
Czekajcie, czekajcie. Świnia, jak już wiemy, nie zgadza się, tak?
Knur.
Tak.
A, a czy, czy ojciec jest rzeczywiście na usługach wszawego C I A? Tato?
Zwariowałaś? Na usługach tak, ale oczywiście nie C I A. Przeciwnie.
A czy dziadek jest przynajmniej imperialistą?
<laughs> O, kiedyś tak, prawda?
Właśnie.
Dzisiaj nie.
Szkoda. No, w takim razie został nam tylko zarzut zaślinienia.
No, to, to, to by się w zasadzie zgadzało. Tak.
Tym może się ojciec wybronić nawet.
Tak, więc tak. Artykuł wstępny i rysunek to cała pierwsza strona. Po drugiej wydrukujemy listy czytelników, w tym także krytyczne, prawda, depesze agencyjne, felietony, eseje, prozę literacką Roberta Warzochy, kącik poezji rycerskiej i repertuar teatrów podziemnych stworzonych przez nasze stowarzyszenie.
Trzy.
Jest ich sześć, z czego siedem przynosi dochód, a trzy na dotację.
Tak.
O, wyjątkowo dużo mieści się na drugiej stronie w porównaniu z pierwszą, aż
Dotacji.
No.
trudno uwierzyć, prawda?
No wiesz, jeżeli całe czasopismo ma tylko dwie strony, to trzeba się śpieszyć, prawda? Zresztą wszystkie materiały są szalenie zwięzłe. Spójrz na tę depeszę agencyjną. Prawda? Nic ująć.
Haha, rzeczywiście, jedno słowo, stop, ale jakże wiele mówiące w zestawieniu z nazwą agencji.
Tak.
<laughs>
Tak.
Tak.
Tak, tak, tym bardziej, że druga depesza brzmi zwięźle tak, co w zestawieniu z nazwą agencji też jest bardzo znaczące.
Bardzo.
No widzisz, dwa słowa i po wszystkim. A teraz posłuchajcie listu jednego z czytelników.
Tak.
Tak.
Tak, prosimy bardzo. To jak to, to wy już macie czytelników?
Oczywiście, oczywiście. Ja to przecież już czytałem, prawda? Więc jestem stałym czytelnikiem oczywistości, tak. List brzmi tak. Nie mam nic przeciwko Mazurom. Tacy sami ludzie jak in, inni, ale co za dużo, to niezdrowo. I podpisano Kujawiak z rodziną, prawda? Proszę, jaka polemika. Na, na szczęście przysuwamy tym Mazurom w felietonie pod tytułem Śmierdzące pojedziecie.
I widzę, że flekujecie tych Mazurów także w, w eseju pod tytułem Hej, z góry, z góry jadą milionerzy.
No.
Oczywiście, no tak, wielu Mazurów dorobiło się wędek na naszej krzywdzie. Przyszła pora, żeby po,
Tak.
No,
poodbierać im te bambusy.
no oczywiście.
O, lubię prozę Roberta Warzochy.
Tak.
Piękne jest to opowiadanie zatytułowane Żur.
Maryla.
Żur, tak.
Posłuchajcie, posłuchajcie, jakie to piękne. Naważyłeś Mazurze żuru, powiedział złośliwie Kurp i dodał. Idź skąd cię przysłali, Mazurze, a żur tu zostaw, bo nie brak tu takich, którzy na ten żur bardziej od ciebie zasłużyli. Kurde mać, zaklął Mazur i odszedł, pociągając charakterystycznym mazurskim nosem. No, to piękne, naprawdę.
Tak, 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 tak. To, to rzeczywiście oczywiste. Począt...
Oczywiście, rzeczy.
Początkowo ręki nie chciałem przyłożyć do drukowania tej szmaty, ale teraz widzę, że pismo ma rozmach, prawda?
Tak.
Ich jest w zasadzie wszechstronne, obiektywne i bardzo wartościowe literacko.
Tak.
Czy,
Tak.
Oczywiście.
czy mogę odczytać na głos wiersz z kącika poezji rycerskiej?
Tak, tak, Grzesiu, czytaj,
Bardzo proszę.
Papo, mm,
czytaj, Grzesiu.
Dobry wieczór.
wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
O, a co to państwo?
No nie, nie, niech pan siada, panie Włodku, i słucha teraz.
Jak to, jak to? A co to państwo drukujecie? Nie boicie się rewizji?
My? My rewizji?
No.
Rewizji to niech się pan boi. Wszyscy wiedzą, że oboje z żoną przerabiacie paszporty na dowody osobiste. O.
No, coś trzeba przerabiać. Odkąd tylu cudzoziemców chce zostać prawdziwymi Polakami, zrobił się ruch w interesie. Tylko murzynom nie przerabiamy. No, to za, za grubymi nićmi szyte.
To ciekawe, to ciekawe, nic nie wiedziałem. Dlaczego oni chcą tak zostać Polakami?
Snobizm, panie sąsiedzie, snobizm, tak.
Snobizm pan mówi.
Kiedyś chcieli być Czechami, jeszcze przedtem Węgrami, no a teraz na nas kolej.
Tak jest.
Nawet Chińczycy zapuszczają wąsy, prostują sobie oczy i jedzą bigos. <laughs>
Tak.
Tak.
Może teraz, może teraz niech pan tyle nie gada. Tak. A, a, a propos, czy pan, proszę pana, nie jest przypadkiem Mazur, co?
A wie pan, trafił pan, Mazur.
Mhm.
A po czym pan to poznał, panie dziadku Jacku?
No. Tak, to mniejsza z tym. Ja, prawda, sam ja lubię Mazurów, takich jak pan.
No. <laughs>
Pozwolę nawet panu posłuchać wiersza, który zaraz idzie do druku. Czytaj, Grzesiu.
No. No.
Właśnie miałeś się zacząć czytać, kiedy wszedł ten tu Mazur,
No, no, posłucham się.
Właśnie, tak.
prawda, bez pukania, jak ostatni cham, prawda?
No nie pukałem.
Lubię Mazurów, jak już powiedziałem, ale tego u nich nie znoszę, psia krew.
Tak, uwaga!
No, panie dziadku Jacku.
Cicho, cicho.
Czytam!
No, no.
Proszę, czytaj.
Cicho! Jeszcze jeden Mazur wczoraj. Jeszcze jeden jutro. Na Mazurów przyszła pora, zrobimy z nich futro.
No do, do rymu, no.
Koniec?
Tak.
Koniec?
Do rymu.
Ale ty...
Tytułu, tytułu tato nie przeczytałeś.
No.
Ja, aha. Z podniesioną przyłbicą.
Nie, nie wszystko popsułeś.
No.
Tytuł trzeba czytać najpierw i to głośno.
Tak. Z podniesioną przyłbicą.
Jeszcze głośniej.
Spo... Tato.
No, no jeszcze
No.
Z podniesioną przyłbicą!
głośniej, no. No teraz to już po herbacie, no trudno, tak.
No,
Grzesiu, wyryj ten wiersz. Co tam jeszcze zostało?
repertuar teatrów podziemnych.
O, co tam grają? Dawno nie byłam w teatrze, co? Powiedzcie mi, no.
Chwileczkę, więc tak.
Tato poczyta.
Dobrze.
Teatr Werbel wystawia odprawę radnych miejskich. Tak, sztuka jest ostra, na czasie kontrowersyjna, tak. Teatr Page osiemdziesiąt jeden ma w repertuarze komedię masochistyczną Mazur w beczce. Tak. No boki zrywasz. <laughs> Tak, mówię wam. Chociaż tak, sam nie byłem, ale podobno bardzo dobrze.
Mazur w beczce.
Tak. Natomiast wszystkie pozostałe teatry, to znaczy Kastet, Łom, Gazrurka, Niezapominajka i Spuścizna, wystawiają z powodzeniem tę samą sztukę, dramat psychologiczny oparty na prawdziwym wydarzeniu, a zatytułowany Mazurek y, Chopina. Jak?
Hmm?
Wszystko wyryte, Grzesiu?
To tak, tak, tak.
Tak, pokaż matrycę, pokaż.
Mazurek Chopina.
Proszę.
No wiesz, Grzesiu, no jak mogłeś, no? No wyobraźcie sobie, że ten bałwan przekręcił jedną z depesz agencyjnych. Zamiast stop napisał hop. No.
No, no, to w zestawieniu z nazwą agencji brzmi to teraz bardzo podejrzanie.
No trudno, trudno.
Za i hop.
Tak, ale zaryzykujemy, prawda?
Tak.
No to wkręcaj to wszystko w wyżymaczkę,
O.
Wytrzymasz.
Marylko, tak, i powielaj.
Aha.
Da.
Ale to ciężko idzie, no.
Ostrożnie, bo ci paluszki poprzetrącę.
Oj, dawno, dawno nie używałam tej wyżymaczki.
Tak.
No, wychodzi, wychodzi, wychodzi pierwsza strona.
O, o, o. O, o.
Wyszła, wyszła.
Zwycięstwo!
Zwyć.
Dajcie tutaj, tak.
Tak.
No.
Co to?
Tak, tak, bardzo ładnie, tak, ślicznie. Zupełnie nic nie widać, prawda?
Cholera i ja.
Cholera, no, rozmazało się.
Sie.
Szkoda, no, tyle pracy.
No właśnie, no. Ryłem jak mogłem, a tu, tu w zasadzie jedna wielka plama, przypominająca w zasadzie gówno.
Oj, no Grzesiu, nie wyrażaj się.
Gówno.
No tak, ale Grzesiu, może, może ci jest
Tak, Przep... Przepraszam, jestem rozżalony, bo...
Ale niech pan się nie
Spokój się,
Gówno.
martwi, panie Grzegorzu.
spokój.
No, czasem cały nakład normalnej gazety nadaje się wyłącznie do
Uspokój się, nie mów tak.
do tego, tak.
tego, do, no, do wyrzucenia, no.
Tak.
Mimo że pracują nad nim fachowcy, jak redaktorzy, cenzorzy,
Tak.
Tak.
o, aktorzy, kucharze, filologowie, drukarze.
Tak.
No i co z tego, że nic nie widać?
Nie kłócaj się, nie kłócaj się, tak, mam.
Liczy się ludzki, prawda? W tym wypadku pański wysiłek. Pani, pani Marylko, o, pania, pana, panie Maurycy, no i pana, panie dziadku Jacku, no.
Dziękuję, panie Włodku, dziękuję panu.
Serdecznie gratuluję. Tylko tak dalej.
Dziękuję, tak,
No,
I
bardzo dziękuję.
naprawdę.
gówno, prawie.
Tak, ciszę, Grzesiu.
No Grzesiu, ja cię proszę.
Pan, panie Włodku, to jest racja. Tak. Idź teraz, Maurycy, tam gdzie ustaliliśmy i zrzuć to.
Tak.
Tak jest, może nawet lepiej. Nasi przeciwnicy polityczni, kiedy się zorientują, że niczego nie mogą odczytać, to będą snuli domysły, tak? I szlak ich trafi ze złości. <laughs> Tak, tak.
<clears throat> Panie dziadku Jacku, tak mi chodzi coś po głowie.
Pewnie wesz.
<laughs> Nie, nie. Nie, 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 serio, serio, nie.
No.
Przypomniałem sobie, przypomniałem sobie. Przypomniałem sobie, że znałem kiedyś Poszepszyńskich z Puszczy Piskiej.
Weź.
Tak?
On był leśniczym i nazywał się Alois, a ona była leśniczyną i miała na imię...
Tak? No wiem, Tatiana.
No, no.
Tatiana Poszepszyńska, to moja rodzona ciotka jest.
A.
O jasna cholera. No wygadałem się, no.
<clears throat> No.
No, no i co z tego? No i co z tego, że ja jestem Mazurem?
No.
Wszyscy jesteście Mazurami.
No.
Mazurami z Mandżurii. I nie ma się czego wstydzić, psiakrew.
Rodzina Poszepszyńskich, rodzina jakich wiele, poznacie ją na co dzień, poznacie ją w niedzielę. Rodzina Poszepszyńskich, jak tyle innych rodzin, poznacie ją w niedzielę, poznacie ją na co dzień. Zamknijcie więc już drzwi i wyjdźmy z tego wnętrza, gdzie tyle różnych spraw nawarstwia się i spiętrza, nawarstwia się i spiętrza,
Nawarstwia się i spiętrza.
Nawarstwia się i spiętrza.